W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu ogromny skandal, który został ujawniony w ostatnich godzinach przez internautów na różnych platformach internetowych. Mianowicie, jak się okazuje, pan prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski żywcem przepisał i nauczył się na pamięć przemówienia, jakie wygłaszał 2 lata temu Sławomir Mentzen. Jest to wręcz niebywałe, że nikt ze sztabu Trzaskowskiego nie postarał się choć trochę zmienić te przemówienie. Zresztą sami zobaczcie, bo to naprawdę już jest szczyt lenistwa i obłudy. Zapraszam do oglądania.
Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji i nic do nich nie... Znaczy wprowadzamy je, ale w gołej wersji, wykorzystując wszystkie możliwe wyłączenia, wszystkie zwolnienia i nie dorzucamy do tego żadnych naszych krajowych regulacji.
Nie ma zgody na tego typu postępowanie i dzisiaj jasno trzeba powiedzieć, że prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie i też interpretujemy prawo europejskie w sposób elastyczny.
2 za 1. Jeżeli ktoś będzie chciał wprowadzić nową regulację albo nowy obowiązek informacyjny, to musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości. To jest droga do stopniowego ograniczania regulacji i zmniejszenia biurokracji. Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji i nic do nich nie... Znaczy wprowadzamy je, ale w gołej wersji, wykorzystując wszystkie możliwe wyłączenia, wszystkie zwolnienia i nie dorzucamy do tego żadnych naszych krajowych regulacji. Unia Europejska ma bardzo brzydki zwyczaj wrzucania nam ciągle nowych dyrektyw, które nam szkodzą. Ale polscy politycy mają jeszcze brzydszy zwyczaj dorzucania do tych dyrektyw swoich innych pomysłów, które sprawiają, że prawo unijne w Polsce jest jeszcze bardziej skomplikowane niż być mogło. I my to również zakończymy.
Jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, ja mam dwa podstawowe pomysły. Jeden jest taki 1 za 2, czyli krótko mówiąc, jeżeli jest wprowadzana jakaś regulacja, no bo często w Unii Europejskiej coś w sumie razem negocjujemy i wchodzi nowe rozwiązanie, które dotyczy przedsiębiorców, to dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa. Jeżeli wchodzi jeden przepis, rząd ma obowiązek znaleźć dwa inne przepisy, które dzisiaj funkcjonują, które być może już się nie nadają albo są zbyt dużym obciążeniem dla przedsiębiorców i je po prostu skasować. I to wywoła efekt prawdziwej deregulacji, bo wtedy wszyscy będą nastawieni na to, żeby likwidować przepisy, które dławią naszą przedsiębiorczość, likwidować przepisy, które nie mają sensu, likwidować przepisy, które po prostu są zbyt dużym obciążeniem. I tak dokładnie powinno funkcjonować państwo. 1 za 2.
I druga kwestia. Ja Unią Europejską zajmuję się od 25, więcej, od prawie 30 lat. Zaczynałem pracę jeszcze pod koniec lat 90., właśnie po to, żeby się przygotowywać do negocjacji z Unią Europejską. Zapraszaliśmy wtedy negocjatorów z Hiszpanii, z Portugalii, z Austrii, żeby się dowiedzieć od nich, jak te negocjacje będą przebiegać. Lata wcielania w życie europejskich przepisów. I bardzo często w Polsce było tak, nie tylko zresztą w Polsce, że do tych europejskich przepisów dodawano nowe przepisy. Czyli krótko mówiąc, dane ministerstwo wcielało w życie jakąś dyrektywę, ale dodawało do tej dyrektywy dodatkowe przepisy, dodatkowe regulacje. Nie ma zgody na tego typu postępowanie i dzisiaj jasno trzeba powiedzieć, że prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie i też interpretujemy prawo europejskie w sposób elastyczny, tak jak niektóre inne państwa europejskie, tak żeby tej regulacji było mniej. Robimy to, co konieczne, a nie to, co się nagle pojawi w głowach urzędników. I to też jest idealny pomysł na przyszłość, czyli prawo europejskie plus zero. Żadnych dodatkowych przepisów, które mogą dławić naszą przedsiębiorczość.
Jak tam się Państwu podobało przemówienie? Trochę podobne, prawda? To już się chyba nazywa zwykłą kradzieżą i plagiatem. Największą hipokryzją jest to, jak Trzaskowski krytykuje i wyzywa Mentzena, od jakich tylko można, a sam kopiuje jego słowa i jego program i przywłaszcza sobie wszystko, jakby to on wymyślił. Dosłownie cyrk na kółkach. A zostając przy temacie wyborów prezydenckich, przytoczę Państwu starcie Szymona Hołowni z młodym chłopakiem, który zadając normalne pytania, wyprowadził marszałka z równowagi. Sami posłuchajcie.
Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry.
Ja bym chciał się tak mniej więcej odnieść do mniej więcej tych właśnie pana pomysłów dla młodzieży. Nie ukrywam, ten zlikwidowanie tego telefonu będzie trochę problematyczne, bo wy chcecie oczywiście mówić, jak ma wyglądać szkoła, a to powinni uczniowie mówić, jak ma wyglądać szkoła. Po drugie, chciałbym się też odnieść, zaraz dojdę do tego pytania, chciałbym się odnieść do tego, że mówi pan o bezpieczeństwie. Była pewien wniosek, który był złożony właśnie przez Sławomira Mentzena o to, żeby nie wysyłać żołnierzy na Ukrainę, polskich żołnierzy na Ukrainę. Również był wniosek o CPK.
Prosimy o pytanie.
Pańscy posłowie zablokowali CPK. Mówi pan, że trzeba przyłączyć Płock koleją, blokując CPK. Mówi pan dyrdymały według mnie i jest pan według mnie osobą, która nie powinna się znajdować na takim wysokim stanowisku jak marszałek Sejmu, ponieważ
Prosimy o pytanie, przepraszam bardzo.
moje pytanie jest takie. Jeżeli pan decydowałby nad tym, czy by wysłać polskich żołnierzy na Ukrainę, to by pan ich wysłał i wydał jeszcze kilkadziesiąt tysięcy, kilkadziesiąt miliardów na kolejne wydatki na Ukrainę? To jest moje konkretne pytanie i liczę na odpowiedź, bo już są odpowiedzi na to, jak głosujecie za tym, żeby kolejne miliardy na mafię, która znajduje się też niestety na Ukrainie, zostaje wydane.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Wie pan, może ja zadam panu pytanie też przy okazji. Czy uważa pan, że misja na Jowisza powinna zostać wysłana?
My rozmawiamy
A, wie pan, bo ja pana pytam o nierealny problem. Wysyłanie polskich żołnierzy na Ukrainę jest nierealnym problemem, który mentzen podnosi, żeby na strachu i na szukaniu podziałów i na szczuciu ludzi ugrać troszkę ze swojej prorosyjskiej polityki. A panu tak nawiasem mówiąc nie jest wstyd za człowieka, który skonfrontowany z pytaniem, czy jest w stanie powiedzieć, że nienawidzi Putina i jego wartości, głupkowato się uśmiecha, milczy i nie odpowiada. Co pan sądzi o wartościach Władimira Putina? Może mi pan odpowiedzieć? Lubi pan Władimira Putina? Nie lubi pan. Uważa pan, że jego wartości są słuszne czy niesłuszne?
Uważam, że nie należy mówić, że wgnieciemy Putina w ziemię, bo to jest zagrożenie dla naszej Polski, a pan...
Ojoj. Bo się przerazi, tak? I podkulicie ogon dokładnie tak jak teraz mentzen, bojąc się odpowiedzieć na pytania w debacie. Tchórze! Tchórze. To po pierwsze. To po pierwsze. To po pierwsze. A po drugie, nie było nigdy rozmowy o wysyłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę. Nie ma w związku z tym potrzeby podejmowania uchwał w tej sprawie, podobnie jak nie ma potrzeby podejmowania uchwał w sprawie wysyłania polskiej misji na Jowisza. Nie ma takiej dyskusji, nie ma tego tematu. Przepraszam?
Mówi pan wprost, nie wyślemy Polski.
Nie wyślemy polskich żołnierzy na Ukrainę i mówię to, jakby pan słuchał również mnie od wielu miesięcy, to by pan to wiedział, że nie ma w polskim rządzie nikogo, kto powiedziałby, wysyłamy polskich żołnierzy na Ukrainę. A nie wysyłamy ich z kilku powodów. Ja rozumiem, że dla was najprościej jest stworzyć wirtualny świat, wymyśleć sobie i napompować balony z twarzą wroga, a później bohatersko z nimi walczyć. Jesteście jak socjalizm, który tworzył problemy, żeby później bohatersko je latami likwidować. Więc to jest pierwsze kłamstwo. Pierwsze kłamstwo Mentzena i Konfederacji, które trzeba rozbroić. Wytłumaczę teraz panu, dlaczego nie wysyłamy żołnierzy na Ukrainę. Bo oni tam nie są potrzebni. Dlatego, że nie ma żadnej misji rozjemczej, którą mogliby zabezpieczać, bo nie ma żadnego rozejmu. A nawet gdyby była, to pytania o to, jakie będą rules of engagement dla tych jednostek, jakie gwarancje bezpieczeństwa sprawiają, że nasza odpowiedź jest jednoznaczna. I moja jest jednoznaczna. Gdyby to była misja całego NATO z natowskimi gwarancjami bezpieczeństwa, to wtedy można o tym rozmawiać. Ale nie ma na to szans, dlatego że nie ma zgody w NATO na to. I dzisiaj, zamiast toczyć dyskusję na TikToku w tej sprawie, proponuję, żeby pana kandydat, który, jak rozumiem, z Putinem chce rozmawiać, znalazł, no przecież powiedział, z Putinem trzeba będzie się dogadywać. Ja mówię, z Putinem trzeba walczyć, bo to zło, a on się chce dogadywać. Ogonek podkulony i appeasement, tak jak Merkel, tak jak wcześniej inni. Ojej, boimy się Putina, on jest taki straszny. My nie mamy atakować Putina.
Niech mnie pan zrozumie. My mamy doprowadzić do sytuacji, w której połamie sobie zęby, tak żeby nigdy nie ośmielił się przyjść po Polskę. I to właśnie dzisiaj robimy, wspierając Ukrainę. To jest nasza myśl. Nie ma. Niech pan zapyta swojego Sławomira Mentzena, bo mnie się boi. Czy ma pomysł na to, nie jak rozmawiać z Putinem, ale jak rozmawiać dzisiaj z Macronem, jak rozmawiać dzisiaj z Merzem, jak rozmawiać dzisiaj z nowym premierem Belgii o tym, jak uwolnić zamrożone aktywa. Bo to jest dzisiaj realny problem i to jest dzisiaj to, o co prosi Zełenski. On nie prosi nas o żołnierzy. On nas prosi o to, żebyśmy odblokowali pieniądze bandyty, żebyśmy to nie my musieli płacić za skutki tego, co bandyta robi, tylko żeby bandyta z tego płacił z własnej kieszeni. To o to chodzi. I to jest realne rozwiązanie problemu. Natomiast jeśli chodzi o CPK, oczywiście, że ten rząd zdecydował się realizować centralny port komunikacyjny. Musieliśmy oczywiście posprzątać to, co zostawili poprzednicy, a zostawili radosną twórczość i dziesiątki milionów złotych poprzewalane na różne spółki i spółeczki związane z tym projektem, które nie posunęły sprawy do przodu. Ponadto pamiętamy wszyscy ich radosną twórczość rysowania szprych do CPK w 77 tysiącach wariantów. Raz przez ogród botaniczny, innym razem przez kamienicę, innym razem przez ojcowiznę. Takie to było budowanie CPK. A myśmy się za to wzięli strukturalnie i porządnie. Najpierw lotnisko, co do którego nie ma wątpliwości, i taka sieć kolejowa, i o to się dzisiaj spieramy, żeby można było dojechać wreszcie z Płocka do Warszawy. I dlatego tu była minister Pełczyńska-Nałęcz 2 miesiące temu, mówiąc o tym, że takie przesunięcie powinno się dokonać. I dlatego wyraziliśmy sprzeciw przeciwko przerzucaniu 9 miliardów z lokalnej kolei i robieniu 15 w kolei dużych prędkości. Jakby pan słuchał tego, co rzeczywiście w polityce się dzieje, a nie propagandy tej jeżdżącej na hulajnodze Katarynki, to by pan wiedział, że rzeczywiście dzisiaj stoimy przed bardzo konkretnymi wyzwaniami, a Mentzen robi wam galaretę w mózgu i musicie mieć świadomość, że ten człowiek jest dzisiaj dla Polski niebezpieczny. Pan jest inteligentnym człowiekiem, pan ma wiedzę o procesach, które zachodzą, pan zdaje sobie sprawę, w jakich czasach żyjemy, bo o tym świadczy cała pana wypowiedź. To też na koniec jeszcze panu powiem, dlaczego wspieramy Ukrainę. Dlatego, że oni teraz za nas robią to, co Putin chciałby, żebyśmy robili my u nas. I dlatego musimy wspierać Ukrainę. Jeszcze raz, co?
Przyszłe pokolenie, wydajemy miliardy, zadłużujemy przyszłe pokolenie.
Nie, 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 proszę pana, jak się pan tak troszczy o przyszłe pokolenia, to niech mi pan teraz odpowie, patrząc prosto w oczy. Studia powinny być płatne czy bezpłatne? A jaka manipulacja?
Słuchał pan całej wypowiedzi.
Ale ja słyszałem tę wypowiedź. Proszę pana, ja 5 lat robię w polityce. Jak się zaczyna krzyk, to manipulacja, to manipulacja. Nie w szczepionkę. To ja wiem, co się wydarzyło, tak?
Mamy jasność. Powiedział, że w świecie jego marzeń studia powinny być płatne. Tak powiedział? A od czego jest? A czyli on kandyduje nie po to, żeby zrobić państwo nieidealne, czyli on chce zafundować nam nieidealne państwo. To ja wolę kogoś, kto zafunduje nam idealne, przepraszam. Takie, w którym młodzi ludzie będą mieli szansę. Wie pan, w moim pokoleniu bardzo wielu młodych ludzi, takich jak ja wtedy byłem, pan jest dzisiaj, z prawicowymi, że tak powiem, bardziej niż lewicowymi poglądami chorowało na tak zwaną korwinkę. To znaczy patrzyło się, czytało się Korwina Mikke i się mówiło: Jezus Maria, jakie to wszystko jest proste, jakie w punkt, jakie rozwiązanie, likwidować to, przesuwać tamto, ale czad, ale daje popalić, ale to jest mocne. Tylko później człowiek zaczynał życie i wyzdrowiał.
Prezydent Argentyny tak zrobił i mają większy zysk z tego wszystkiego.
Kto ma? Kto ma jeszcze raz?
Prezydent Argentyny, Milei, wprowadził wolnorynkowe ustawy i teraz
Ale wie pan, że my tu mamy Polskę, tak?
Ale
A był jeden prezydent, co obiecywał drugą Japonię, tak? To znaczy rozumiem, że teraz idziemy tym tropem. Nie, ja chcę tu pierwszej Polski, a nie drugiej Argentyny i faceta z piłą łańcuchową i podejrzaną stylizacją fryzury.
Czy mamy jakieś inne pytania z sali?
Nie. Drogi panie, Ukrainę to na koniec. Ukrainę wspieramy i będziemy wspierać. To jest bardzo ważny cel strategiczny Polski. Przy tym rozwija się nasz przemysł zbrojeniowy, powstają w Polsce miejsca pracy, polski sprzęt ćwiczony jest w boju i aliancki sprzęt ćwiczony jest w boju i to są pieniądze, których nie będziemy musieli wydawać razy 3, razy 4, razy 5, żeby Putina później powstrzymywać u siebie. Dlatego Ukrainę trzeba wspierać, bo ona walczy dzisiaj również o naszą wolność. Jak wam się nie podoba, to jedźcie na drugą stronę i tam pokazujcie, jakimi jesteście chojrakami.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!